Jest 23 marca 2013 roku.
Standardowo ten jeden przycisk.
Dzisiaj pan Krzysztof Piotrowski zwrócił się do Telewizji Narodowej z prośbą o interwencję. No i realizujemy ten materiał. Panie Krzysztofie, co się dzieje?
Dzieje się następująca rzecz. Dzieci zaczynają być odbierane rodzicom jeszcze rok wcześniej niż były do tej pory. Mianowicie chodzi o ustawę, na mocy której od 2004 roku, od 2014, przepraszam, od września wchodzi obowiązek dla sześciolatków, które mają uczęszczać do pierwszej klasy. Ten obowiązek, jak powiedziałem, wchodzi we wrześniu 2014, ale już teraz, właściwie od 2009 roku, ministerstwo i samorządy terytorialne kreują taki klimat, że po prostu rodzice są zmuszani do przenoszenia tych sześciolatków do szkoły albo wręcz do pierwszych klas już wcześniej. Spowodowane jest to likwidacją zerówek w przedszkolach i albo organizowaniem jej w szkołach, albo nieorganizowaniem tych zerówek w szkołach i wtedy rodzice już nie mają w ogóle wyboru.
Spotykamy się dzisiaj na Placu na Rozdrożu. Jest to miejsce szczególnie drogie patriotom polskim, warszawiakom. Widzimy niecodzienną aurę, gdyż spadł śnieg i jest mróz trzaskający. Jest drugi dzień wiosny. No i przyszło nam tutaj topić marzannę w takich niesprzyjających warunkach. Ja podejdę, pokażę Państwu, jak to wygląda, że jutro, 24 marca, żebyście Państwo uwierzyli, ma być półmaraton warszawski właśnie. Ciekawe, jak będzie biegł. Być może będzie to na nartach. Natomiast tak, Państwo byliście na zebraniu Rady Miejskiej, gdzie to było? Na Bemowie, tak?
Na Bemowie, Rady Dzielnicy.
Sfilmowaliście to, co się tam działo. Mamy te materiały. Proszę coś o tym powiedzieć.
Byliśmy dwukrotnie na sesji tej rady, w lutym i w marcu, 2 dni temu, 3 dni temu właściwie, 20 marca. No i wygląda to następująco. Miesiąc temu byliśmy jakby obarczani winą, że nasze dzieci blokują miejsca trzylatkom w szkole. Jest to taka, uważam, stara marksistowska zasada dziel i rządź, ponieważ to nie jest wina naszych dzieci, że nie ma miejsc dla trzylatków. Miejsc dla trzylatków w przedszkolach nie było już od wielu, wielu lat. Jest to po prostu nieporadność samorządów i może zbyt małych funduszy przekazywanych z budżetu centralnego do tych samorządów na budowę takich.
Czyli winę ponoszą nie tylko samorządy, ale ktoś, kto trzęsie pieniędzmi centralnie.
Oczywiście, że tak.
A teraz co się działo teraz na tym zebraniu Rady?
Teraz poszliśmy na tą radę z materiałami, które Zgromadziliśmy, wizytując szkołę rejonową na ulicy Tkaczy, szkołę podstawową numer 306, ponieważ miesiąc temu zapewnił nas burmistrz, że wydatkował 50 milionów na budowę nowych i modernizację starych placówek. No i to, co zobaczyliśmy na ulicy Tkaczy w szkole 306, niestety nie wyglądało tak, jakby tam były jakieś pieniążki zainwestowane. Mało tego, potwierdziła to pani z Rady Rodziców, która mówiła, że niestety dzielnica nie daje żadnych funduszy.
I byliście, sfilmowaliście.
Wszystko, co oni robią...
Proszę Państwa, to jest właśnie dziennikarstwo społeczne, że ludzie uzbrojeni w kamery, w aparaty fotograficzne, chociażby tacy jak pan Piotrowski, jak pan Krzysztof Piotrowski, potrafią taki materiał zgromadzić i to będzie jakimś punktem odniesienia w najbliższych wyborach samorządowych. Natomiast tak, my idziemy tutaj do baru pubu Przejście, 24 godziny to jest czynne. Tutaj mamy swój laptop rozłożony. Na laptopie już zgrałem sobie od pana Piotrowskiego materiały. Chodźmy, otwieraj pan, bo jest strasznie zimno.
Automat otworzy.
Automat się otworzy, tak? No właśnie. O właśnie, to jest pub Przejście. Ciekawy pub właśnie, cały czas czynny, ponieważ cały czas zachowana została ta funkcjonalność, że ludzie mogą przechodzić. I jest z nami perkusista Telewizji Narodowej, pan Adam. Dzień dobry. Panie Adamie, jak pilnowanie laptopa skuteczne?
Skuteczne, skuteczne.
Nikt nie rąbnął, to znaczy, że jest bezpieczna dzielnica. I siadamy. I teraz tak, pan trzyma sobie tą kamerę, panie Krzysztofie, a ja się zagłębię, żeby państwu pokazać, jak to wygląda, że byliście, że sfilmowaliście i że macie państwo materiały, które są bardzo ważne. Bardzo ważna uwaga. Każdy ma prawo wejść na zebranie rady i sfilmować, co się tam dzieje, nagrywać, rejestrować wszystko, ponieważ to dotyczy spraw publicznych. Więc wszyscy obywatele mają prawo śledzić, zbierać informacje i potem, a nawet obowiązek podczas wyborów egzekwować to, co się dzieje. No i sięgnijmy sobie tutaj właśnie w filmach od Piotrowskiego w sprawie dzieci. Mamy o chociażby taki ładny film.
No właśnie, to ciekawe, co pan mówi, ponieważ przewodniczący Popielarz, tu widoczny na monitorze, robił wielką łaskę.
O ten? To jest przewodniczący Popielarz, o ten?
Tak, robił wielką łaskę, że w ogóle zezwolił nam na nagrywanie tej sesji.
Aha. Czyli dawał do zrozumienia, że może was stamtąd wyrzucić. Nie może. To jest, proszę Państwa, bardzo ważne. Jeżeli jakiś samorządowiec, burmistrz czy radny będzie chciał usunąć Polaka, obywatela, który jest trzeźwy, który zachowuje się kulturalnie i normalnie, to łamie prawo. Nie można usuwać z zebrań Rady Miasta, z zebrań jednostek samorządowych obywateli, którzy dla dobra wspólnego działając, tak jak my, prowadzą dziennikarstwo społeczne. To jest niezwykle ważna informacja. Proszę się uzbroić w tą informację, proszę się uzbroić w kamery i chodzić i pilnować. Czego jesteśmy świadkami? Jesteśmy świadkami niebywałego zamachu na to, co było odwiecznym prawem narodu, na wychowanie dziecka. Odwiecznie było tak, że do 7 roku życia włącznie dziecko przebywało pod władzą matki, to znaczy przebywało pod szczególną opieką rodziny. Wtedy rozwijała się ta intymna więź, rozwijają się u człowieka, młodego człowieka, u dziecka te wszystkie funkcjonalności, które w życiu dorosłym, w życiu społecznym, to ściszę, bo tutaj widzę, że głośno to działa. Tam była kłótnia, tak?
No było trochę emocji.
A kto to jest o ten pan?
To jest przewodniczący klubu Platformy Jakub Gręziak.
I Jakub Gręziak był za tym, żeby odbierać dzieci jak najwcześniej matkom, tak?
Oczywiście. Pytając nas poczucie winy, właśnie tak jak mówiłem już wcześniej, że nasze dzieci blokują miejsce 3 lata.
Aha, właśnie. Te dwie pionowe smugi, które Państwo widzicie, to jest niestety wada techniczna mojego laptopa. Laptop z powodu tego, że muszę go nosić w różnych takich miejscach, narażony jest na wstrząsy i niestety często no uszkodził się. No może go naprawimy, może kupimy nowy. Natomiast tak, jest odebranie dziecka rodzinie. Jest ten zamach na najważniejsze podstawy funkcjonowania społecznego. I ten bohaterski człowiek, pan Piotrowski, korzystając z tych rzeczy, które teraz są dostępne dla każdego z nas, z kamery, aparatu fotograficznego, postanowił interweniować. Wspiera pana żona.
Nie tylko, jest nas grupa rodziców z przedszkola naszego 75 na ulicy Rozłogu.
Pozdrawiamy żonę. Jak żona ma na imię?
Greta.
Panią Gretę Piotrowską i pozdrawiamy rodziców, którzy na Bemowie się organizują. Mamy nadzieję, że urzędnicy spostrzegą problem i zaczną wykonywać swoje obowiązki, czyli wspierać rodzinę polską w tym, co jest tak bardzo nam potrzebne, w tym prawidłowym wychowaniu naszych dzieci. Na razie ten materiał Telewizji Narodowej kończymy, zawieszamy i prosimy Państwa o przyłączanie się. Pan Piotrowski jest tą osobą, którą ja osobiście polecam w sprawie kontaktów i organizowania się, jeżeli chodzi o obronę polskich dzieci.